Za dużo. W mojej pracy często się z tym spotykam, że na przykład ktoś tam coś zrobi, coś złego, czuje się z tego powodu bardzo winny. No i bardzo często, bardzo często stosuję tak zwaną zasadę Chrystusową na zasadzie, że okej, no nie musisz odsłaniać do końca tego, co zrobiłeś, jeżeli jest taka sytuacja, ale po prostu zrozumiałeś, zrozumiałem, to idź i nie rób tego więcej po prostu. Już nigdy więcej tego nie rób. Natomiast odsłanianie pewnych rzeczy może, może bardziej zaszkodzić niż pomóc. Czasem jest to konieczne, że trzeba tą prawdę powiedzieć, a czasem jest tak, że jeżeli ktoś za dużo odsłoni, może wiele rzeczy zniszczyć, wiele rzeczy, prawda, rozwalić, wiele rzeczy może już po prostu no, zburzyć naj, naj, najwyraźniej w świecie. Jest to kwestia wyczucia sytuacji, wyczucia, prawda, momentu i tym przeczuciem powinniśmy się kierować. Sztywne mówienie prawdy jest tutaj w wielu sytuacjach może być po prostu nie na miejscu. Ale tak jak mówię, nie, nie zasłaniamy prawdy po to, żeby gdzieś tam, prawda, coś złego zrobić, coś zyskać i tak dalej. Jeżeli czujemy, że zasłanianie prawdy spowoduje, że no, pójdzie to czegoś dobrego, prawda, że, że, że ta prawda mogłaby więcej tutaj namieszać niż, niż przynieść, prawda, dobrego, tylko wtedy się na to można pokusić. Natomiast w innych sytuacjach mówimy zawsze prawdę. Także jest to kwestia wyczucia. Tutaj na początku powiedziałem bardzo ważną rzecz. Ludzie lubią się kierować sztywnymi, sztywnymi zasadami, a nie swoimi uczuciami, nie swoim przeczuciem. Otóż uczucia, zdolność empatycznego oceniania sytuacji zawsze ocenia każdą sytuację bardzo indywidualnie i ukierunkowywuje nas, jak powinniśmy na to spojrzeć, z której strony. W związku z tym potem pokazuje nam też rozwiązania, co warto zrobić, czego nie warto zrobić, co, w co warto się zaangażować, czego nie warto dotykać. I każda sytuacja w naszym życiu na, naprawdę może być zupełnie inna. Jeżeli ktoś sztywno ocenia sytuację na zasadzie zasady, prawda, no to nie jest w stanie w tym momencie dobrze już uczuciowo ocenić sytuację. W związku z tym, no, sami wiecie, jak to się może skończyć, prawda? Jak akurat trafi na sytuację, gdzie to powiedzenie prawdy jest ok, no to wszystko się ładnie poukłada. Ale jak trafi na sytuację, gdzie to powiedzenie prawdy bardziej więcej namiesza, niż przyniesie pożytku, no to, no to namiesza.
Czasem bywają też takie sytuacje osobiste, że ktoś na przykład no, nie może wytrzymać, nie powiedząc prawdy. Są takie sytuacje, gdzie no, człowiek na przykład coś tam namieszał, coś złego zrobił i gryzie go to od środka. I po prostu nie daje mu to spokoju. Dopiero jak powie, to czuje ulgę, czuje, że mu coś, prawda, że coś, coś, prawda, z niego wyszło, zrobił się lżejszy. Mimo że czasami mogłaby się zadyma z tego powodu też zrobić. Jeżeli ktoś czuje taką potrzebę, to tak zrobić. Bo będzie dusiło, będzie gryzło i będzie gdzieś tam zawsze o sobie znać dawało, a to zupełnie nie o to chodzi, żeby żyć z takim ciężarem. Oczywiście to, co powiedziałem, jest to pogląd, który często przeczy różnym społecznym wzorcom, teoriom, ponieważ w społeczeństwie różne grupy społeczne, na przykład religijne, jak powiedziałeś tutaj, uczą bezwzględnego mówienia prawdy. Wiecie czemu?
Żeby mieć kontrolę.
Oczywiście. Ludzie, którzy są zaprogramowani, żeby bezwzględnie mówić prawdę, lepiej ich kontrolować. Lepiej ich, że tak powiem, lepiej jakby dostrzegać, co robią, czego się po nich spodziewać i tak dalej. Tak naprawdę jest to głównie i przede wszystkim po to, żeby ludzie mogli kontrolować innych ludzi. Oczywiście to się wkradło też w systemy wychowawcze, no bo pewnie nieraz u swoich rodziców słyszeliście różne teorie, że lepiej powiedzieć gorzką prawdę, prawda, niż słodkie kłamstwo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście wszystko głównie po to, żeby właściwie kontrolować tego młodego człowieka, jego, że tak powiem, no, różne grzeszki, niegrzeszki. No i w porę być przygotowanym, czy w porę zareagować na jego niewłaściwe działania. Choć tak naprawdę, jeżeli relacja między rodzicami a dzieckiem jest dobra, no to rodzic nie musi się do czegoś takiego uciekać, bo jeżeli na przykład dziecko widzi w swoim rodzicu przyjaciela w pewien sposób, no to prędzej czy później i tak powie. Prędzej czy później i tak powie, no bo nie będzie się bał. Będzie raczej widzieć tutaj z tego korzyści płynące. Nie będzie się bał tam kary czy, czy, czy różnych innych rzeczy, jak to z reguły bywa. Także tutaj, tutaj oczywiście bardzo wiele grup społecznych uczy, uczy mówienia prawdy, za wszelką cenę prawdy i głównie prawdy i tylko prawdy. Ale, jest jedno ale. Zadajmy sobie pytanie, bo obserwujemy tych ludzi, tak samo jak oni obserwują nas, my obserwujemy ich. Czy to są ludzie, którzy przestrzegają tych reguł?
No więc pierwsza zasada. Jeżeli ktoś głosi reguły, których w ogóle nie przestrzega, to już powinien być dla was sygnał alarmowy i wielki znak zapytania, co się za tym kryje. Z reguły to jest tak, że najczęściej głoszą teorie, różne teorie ludzie, którzy tak naprawdę w te teorie nie wierzą. Są reprezentantem tamtej grupy, być może wysoko zaszli, nie chcą tego stracić, ale absolutnie nie żyją według tych reguł. Choć na pokaz oczywiście pewne rzeczy demonstrują, pewne rzeczy pokazują. Tu już wchodzimy w kwestię tej obłudy i dwulicowości. Bardzo często jest to i w religiach, i w polityce niestety, że na pokaz oczywiście jest jedna postawa, a jak rzekomo nikt nie widzi, to jest ta druga postawa i najczęściej ta druga jest dużo prawdziwsza tak naprawdę. No problem jest wtedy, kiedy, bo dzisiaj są możliwości, prawda? Problem jest wtedy, kiedy kamery coś nagrają. Różne urządzenia do nagrywania coś nagrają, prawda? I pójdzie to w sieć, w siną dal, no to jest problemik, nie? Bo pokazywał jedno, uczył, uczył, uczył jednego, a prawda, zastosował zupełnie, zupełnie coś innego. Oczywiście kolejna, kolejna bardzo ważna rzecz, oprócz tego, że taki człowiek może w ogóle nie wierzyć w to, co robi, to używa tych mechanizmów, żeby się wypromować. Jest to bardzo też popularne. No, bardzo wielu ludzi na przykład będąc w jakiejś organizacji, no, są zmuszeni do przestrzegania ich reguł, a robią to głównie dlatego, że gdzieś tam już jakąś pozycję osiągnęli, jakąś władzę, być może jeszcze coś innego, no i nie chcą tego stracić, więc, więc no, czują się zmuszeni do przestrzegania reguł danej grupy. Oczywiście trzecia zasada to jest taka, że no, kontroluje się społeczeństwo w ten sposób. Robi się pewne rzeczy po to, żeby dać przykład społeczeństwu, co powinno robić, jak powinno się przejawiać, w jaki sposób powinna, że tak powiem, to, to funkcjonować. A oczywiście jak by spojrzeć na zakulisowe życie tego człowieka, no to, no to okazuje się, że nic z tych zasad nie jest przestrzegane albo bardzo niewiele. To jest też kolejny sygnał, że coś nie gra. Człowiek, który naprawdę w coś wierzy, on tym żyje. To jest żelazna reguła. Cokolwiek by to nie było, pozytywnego czy negatywnego, człowiek, który w coś wierzy, Żyje według tych zasad. Zawsze tak jest. Oczywiście, jeżeli to są pozytywne rzeczy, będą pozytywne skutki. Jeżeli to są negatywne, prędzej czy później i tak prawo karmy go dopadnie, bez względu na, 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 na jego wiarę, bez względu na jego przekonania. Aczkolwiek, jeżeli ktoś łączy wiarę w coś i, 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 i to, że żyje według tych reguł, no to jego siła przebicia gwałtownie wzrasta. Może wzrosnąć no, do astronomicznych rozmiarów. Zresztą mieliśmy już w historii różne przykłady ludzi, którzy, co prawda są to negatywne przykłady ale, i, i niezbyt mądre, ale jeżeli w coś wierzyli i żyli według tych reguł, daleko zaszli. Oczywiście później dopadły ich skutki karmiczne, no niestety, ale, ale co im się udało osiągnąć, to im się udało. No, na przykład takie nazwiska znane jak Napoleon, Hitler, Stalin, prawda? To są ludzie, którzy wierzyli we własne przekonania, żyli nimi. Aczkolwiek no, nikomu nie radzę mieć takich planów na życie, bo z reguły ciężką karmą to grozi. Tym niemniej jest to dobry przykład jednej rzeczy. Jaka jest siła przebicia człowieka, kiedy te dwie rzeczy się łączą? Wiara w coś.